Witam serdecznie. Dzisiaj mamy 11 październik 2025 roku. Będę w tym dniu gotował pomidory. Pomidory będę gotował na napój. Taki, no znaczy nie tyle napój, co to będzie można wykorzystać do zupy, do picia, bo to nie będzie takie gęste, będzie to rzadsze, więc to będzie można wykorzystać w różny sposób. Nie mam takiej maszynki, którą się oddziela skórki i pestki, bo to jest takie coś w rodzaju jak maszynka do mielenia, tego nie mam, więc nie będę tutaj nic kombinował. Po zagotowaniu, dodaniu soli, dodaniu soli, pieprzu, to będzie wszystko później do słoików wlewane. O, wlewane do słoików, pasteryzowane i na zimę. Zobaczymy, czy zapali się nam od pierwszej. Jak zwykle zapałki są, nawet może nie tyle zapałki, co te pudełka są jakieś takie. Nie da rady. Znaczy pudełko tak zwana ta draska, ona już jest jakaś taka dziwna. No. Nie chcą się zapałki palić. Zapaliła się, nie wiem czy widać. W tej chwili pada deszcz. Pada deszcz. Pada deszcz. Pada deszcz. Mogę powiedzieć śmiało, pada deszcz. Trudno się tutaj odpala. Patyki suche staram się podłożyć. No, one są dość. Mówię, jak patyki te suche patyki załapią, to już pójdzie. Wszystko wskazuje, że pójdzie.
To prawda? Wszystko wskazuje, że już jak patyki załapią, to ono pójdzie. To pójdzie, będzie się już patyki, patyki, bo papier. Bywało tu, że papier mi się ładnie schajcił. A, widzicie? Jednak widocznie pogoda. Pogoda dzisiaj jest pod psem. O. Co my tu mamy? Zaraz zobaczymy, co my tu mamy. Palenie ognia jest, idzie pierwsze. Że pali się. Teraz będziemy płukać pomidory. Płukać będziemy pomidory. Tam niech się pali, na pewno się już zapaliło. Garnek. Do tego garnka, w tym garnku płukamy. No. I płukamy. To jest czysta woda. Po prostu podlewam wodą, żeby było wiadomo, żeby to jak na nasze tutaj o tej porze warunki. Także pomidory kupiłem tanio. O, kupione po 3 zł.
One i tak są czyste, ale mimo wszystko przepłukamy. Inaczej zrobimy, wykorzystując już tutaj kuchnię. Stawiamy, już żeby się zaczęło grzać. No, grzeje się. Piękna rzecz. Jest wykorzystanie, większa jest powierzchnia przylegająca tego garnka do... I dajemy. Coś to się tam tak dymi. Tu jest otwarte drzwi, także tutaj czysta woda, czysta. No już ciepło. Ciepło tu się. Powiem szczerze, że się zadymiło. Nie wiem dlaczego, ale się zadymiło. Tylko że tutaj pomieszczenie jest otwarte, duże drzwi, to nic się nie dzieje. Zaraz podłożymy znów. Zimna woda, także jest. Nie jest to komfortowe. No można było, mogłem na przykład tę chwilę poczekać. Woda by się tutaj zagrzała. Zmieniła temperaturę trochę na wyższą. Ale tak to jest. O, nie, jednak się zmieści, 10 kilo się zmieści. To jest przemysłowy pomidor. Większą miąższ, więcej ma miąższu. To, że garnek jest obkopcony, nie oznacza, że jest... Bo to jest nieprawdą. W środku jest czysty, umyty.
Też tej folii nie jest. Dobra. Dobra. Tutaj też zdejmiemy. Tutaj też. O. Niech się grzeje. I zobaczymy. No, widzę, że nawet nieźle, nieźle. Pali się, pali. Teraz jest drugi worek. Ach, kurwa. To jest przykład fajtułapstwa. No totalnie. Totalnie. Nie jest to celowo, ale jest to no, raczej śmieszne, żeby tak zrobić. No nie ma. Nie wiem, gdzieś jest, na pewno jest wszystko. Jest tutaj. O. I zajrzymy. Zajrzymy, zobaczymy. Już się zrobiło. Już się zrobił. Aha. Po drodze jadąc, takie drzewo leżało. Sławuś wziął, tutaj pociął i już jedziemy z tym drzewem. Czyli nie kupujemy gazu, nie płacimy gazu nikomu. On od razu się cieplejszy nie zrobi, to nie jest. I w ten sposób robimy pomidory. Później będziemy myć słoiki, bo to się musi zagrzać. Najprawdopodobniej dopiero jutro będziemy to jutro wekować. Miejmy nadzieję, że to się wszystko zmieści.
I już jest. W poniedziałek będę robił schody wejściowe tutaj. Znaczy mechanik będzie robił, bo tutaj się strasznie nanosi bałagan. No, butami się nanosi się. Jak zobaczyliście, wcale nic nie kroję, aczkolwiek może się zdobędę na to, że przyniosę nóż i pokroję te pomidory, wtedy one może będzie szybciej będą się oddawały ciepło. Tutaj mam zgromadzony cukier na sezon następny, czyli na sezon za rok. Kupiłem bardzo tanio, po 3 zł. Dzisiaj mamy 11, co mamy 11? Albo 12, nie, 11 październik. Także jak na tą porę roku pomidory są kupione w przyzwoitej cenie. No już garnek jest ciepły. O, jest. O, one się tu pomału będą siadać. I tak to jest to robione. U mnie w jakim co robiłem, co ja robiłem? Pszczoły ociepliłem. Ocieplone są pszczoły, tu się gotuje. Piękna sprawa, teraz pójdę po... Po co ja pójdę? Pójdę po chyba nóż, a za ten czas niech się gotują. O. I nad... O, proszę, takie kawałki. Nawet. Chociaż mi szkoda taki kawałek tutaj w tej chwili, ale zrobię tą przyjemność i wrzucę taki kawał. O. Do pieca. No, zobaczymy, co tam się dzieje. Nie nagrywam tutaj na żywo, ze względu, że w tym pomieszczeniu na żywo jest bardzo fatalna jakość. Nie wiem dlaczego. Na polu ja włączał na żywo, nagrywa, jest jakość cacy, a tutaj jest fatalnie.
O, dobra, niech się grzeje, także mam nadzieję, że to jest dobre, dobre, podoba mi się to. No, przygotowania. Gdybym miał 20 kilo ziemniaków, pomidorów, to garnek byłby ten 40-litrowy, potężny, który ja kupiłem. Już go wykorzystywałem do pasteryzowania. Po prostu za jednym zamachem, za jednym, o proszę bardzo, dla niedowiarków 90 kilo cukru. Dla niedowiarków, nie wierzycie, na następny sezon kupiłem tanio, więc to trzeba wykorzystywać. Za rok będę już miał. Także na razie pozdrawiam, dziękuję za oglądalność i w ogóle.